Zakwieceni przedstawiają W blasku żywiołu Błyskawica autorstwa AzaliaMaxipain. Czyta Julia Kerr. Rozdział 5. Perspektywa Miry. Stałam przy sztaludze, słuchając muzyki przez słuchawki i wystukując stopą rytm o wytarte, drewniane panele. Patrzyłam na ekspozycję martwej natury, którą nauczycielka pani Groff Shrapnel kazała nam namalować na naszych pierwszych zajęciach malarstwa. Bukiet czerwonych róż ustawiony na pojedynczym, wysokim taborecie, okryty satynowym obrusem. Nie wiedziałam, od czego zacząć. Na środku arkusza papieru jako pierwszy znalazł się niezgrabny mebel, naczynie i pęki kwiatów. Dokładnie to, co powinno się tam znaleźć. Tyle, że zostawiłam całkiem sporo wolnej, niezaaranżowanej przestrzeni dookoła. Rozejrzałam się po pracach kolegów i koleżanek. Każdy poświęcił dużo więcej miejsca na papierze dla całej ekspozycji. Nie wyglądało to dobrze. Powinnam zacząć od początku. Hej, jak idzie? Wyjęłam jedną słuchawkę z ucha. Koło mnie przystanęła Tiffany. Chyba chciała pogadać. Nic, ja tylko... Wzruszyła ramionami, choć ewidentnie coś ją trapiło. Przepraszam, po prostu coś nie daje mi spokoju. Wybacz mi, jeśli uznasz to za zbyt bezpośrednie pytanie. Pochyliła się w moją stronę, ściszając głos. Czy między tobą a Edriciem coś się wydarzyło? Zerknęłam kątem oka na salę od malarstwa. Uczniowie kręcili się między metalowymi półkami na pracę, sztalugami a blatami roboczymi. Rozmawiali, śmiali się, słuchali muzyki z radia. Tiffany nie musiała szeptać, nikt nie zwracał na nas uwagi. Nie jesteśmy parą, jeśli o to pytasz, odparłam. Ale za to mam silne poczucie, że coś go łączyło wcześniej z Vivian. Tak, to prawda. Byli parą w tamtym roku szkolnym. A czemu pytasz? Przyznałam się Tiffany otwarcie do tego, że spałam u Edrica w noc imprezy, ale też znalazłam coś ciekawego w jego pokoju. Chłopak wciąż trzymał zdjęcie swojej byłej na szafce nocnej przy łóżku. To było dziwne, a zarazem mogło być powodem, dlaczego nic między nami wtedy nie zaszło. Nie, żebym żałowała. Właściwie nic mnie to nie obchodziło. Po prostu zmieniało znaczenie jego motywacji. Chyba mu wciąż na niej zależy. Wzruszyłam ramionami. Wtedy podeszła do nas pani Groff Shrapnel ocenić postępy naszych prac. Spojrzała na mój arkusz papieru oceniająco tak, jakby niczego się po mnie nie spodziewała. Słusznie, niewiele dzisiaj namalowałam. Kobieta poprosiła mnie, żebym została po zajęciach na przerwie. Chciała ze mną porozmawiać. Niepokój momentalnie zagrał mi w żołądku. 10 minut później zadzwonił dzwonek i wszyscy uczniowie opuścili klasę, a ja grzecznie stałam przy jej biurku. Jedynym meblu w tym pomieszczeniu, który nie był ubrudzony farbą.
Rzadko kiedy ktoś przychodzi na moje zajęcia w ostatniej klasie, powiedziała otwarcie, wskazując dłonią na krzesło. Usiadłam na nim grzecznie. Zazwyczaj uczniowie zaczynają naukę w pierwszej klasie i kontynuują ją aż do końca szkoły. Ty, krótko mówiąc, jesteś daleko w tyle. Chce mnie pani wyrzucić z grupy? Nie, mam nadzieję, że nadrobisz zaległości. Postaram się. Grof Shrapnel miała gdzieś moje obietnice. Ona oczekiwała konkretów. Wyciągnęła z szuflady kartkę papieru, na której przygotowała wcześniej listę zadań wraz z terminami ich realizacji i podała mi ją do rąk. Przeczytałam wolno kilkadziesiąt podpunktów. Studium światła, perspektywa, kolory, budowa anatomiczna człowieka, rysunek twarzy. Było tego sporo. Kiedy ja mam to wykonać? Spytałam. W wolnym czasie? Zawsze możesz zapisać się na coś innego. Miała rację. Nie musiałam tego robić, a jednak uznałam, że to bez znaczenia, jaką bezsensowną dziedziną się teraz zajmę w życiu. Mogło to być malarstwo, a równie dobrze szydełkowanie, fotografia czy projektowanie graficzne. Wszystko to było po to, by zabić czas w tym miejscu, w którym i tak nie miałam nic do roboty. Zgodziłam się zatem na następne zajęcia przygotować dla nauczycielki pracę, na której przedstawię coś dla mnie ważnego. Coś, co wzbudzało we mnie emocje. Bo jak to powiedziała kobieta, emocje są najważniejsze. Jutro o 3:00 odbywają się tutaj dodatkowe zajęcia. Możesz w tym czasie pracować pod moim okiem, z pewnością uwzględnię to w ocenie, dodała na odchodne. Obiecałam, że przyjdę. Biegłam jak szalona na ostatnie piętro szkoły. Pracownia była otwarta, lecz w środku nikogo już nie zastałam. Kompletnie zapomniałam o dodatkowym kursie malarstwa, czego mogłam się po sobie spodziewać. Spóźniłam się. Było już za późno? Niekoniecznie. Rzuciłam swoją torbę przy blacie roboczym i poszłam szukać na zapleczu swoich niedawno zakupionych farb i pędzli, które leżały nietknięte na szafce. Nie chciałam marnować czasu i skoro już tu przyszłam, zamierzałam sama zacząć pracę nad moim pierwszym zadaniem na zaliczenie, bez niczyjej pomocy. Wzięłam pod pachę arkusz papieru i zataszczyłam go na stół, gdzie idealnie mieścił się na wymiar. Emocje. To właśnie z nich miał się zrodzić mój pierwszy obraz. Wzięłam głęboki wdech. W tamtej chwili nie czułam nic więcej jak zmęczenie i melancholię, ale to nie było coś, co chciałabym szczerze uwiecznić. Założyłam słuchawki na uszy i włączyłam jakąś smutną piosenkę w telefonie, której tekst znałam na pamięć. Usiadłam na stołku. Otworzyłam galerię w swoim telefonie i zaczęłam przeglądać zdjęcia, żałując jednocześnie, że przed przyjściem tutaj nie kupiłam sobie kawy. Rozbolała mnie głowa. Pod wieloma względami pierwszy tydzień w nowym liceum nie był dla mnie najłatwiejszy. Zdałam sobie sprawę, że niewiele wiedziałam i niewiele potrafiłam na tle ambitnych rówieśników. Przy okazji różnych zajęć nauczyciele uświadamiali mi, jak poważne miałam braki w edukacji i że koniecznie powinnam je wszystkie nadrobić.
Pani Grof Shrapnel nie była pod tym względem wyjątkiem. Nie miałam pewności, czy dam sobie radę. Czułam się zmęczona od samego próbowania nie zostania w tyle, a jednocześnie nie byłam przekonana, czy ten wysiłek na cokolwiek się zda. Wtedy zatrzymałam się przy jednym zdjęciu w galerii, które zwróciło moją uwagę. Przedstawiało mój ogród tego lata o wschodzie słońca. Zrobiłam je, pamiętam, jedząc jajecznicę na tarasie i pisząc na komunikatorze z Rylem, moim ówczesnym chłopakiem. Tego dnia zaplanowaliśmy wycieczkę nad jezioro Lanier, kawałek drogi za miastem. Przymknęłam powieki i nabrałam powietrza w płuca, jakbym właśnie była z nim na tamtej piaszczystej plaży i czuła każdym porem mojej skóry ciepło letniego dnia. Jasny piasek pod stopami, drżenie wody, dotyk ocierający się o nogi spłoszonych ryb, wypieki na policzkach od słońca. Spojrzałabym znów na niego zanurzona do pasa w wodzie i uśmiechnęłabym się na widok jego pofarbowanych 3 dni temu na czerwono włosów. On uśmiechnąłby się, widząc moje włosy o tej samej barwie i oboje wciąż nie wierzylibyśmy, że zrobiliśmy coś tak głupiego. Że pofarbowaliśmy włosy na ten sam kolor, co lakier jego sportowego kabrioletu. Pocałowalibyśmy się, namiętnie, i byłoby nam mało, tak jak zawsze. Gdybym tu nie przyjechała, wciąż bylibyśmy razem. I to byłoby dla mnie najlepsze. Przy nim odetchnęłam od głupich, żądnych zwycięstwa ludzi. Zdjęłam klapki z oczu. Zrozumiałam, co było dla mnie ważne. Postawiłam na siebie. Za nic w świecie nie chciałabym, aby ktoś mi to znów zabrał. Arkusz papieru wciąż lśnił bielą nietknięty tuż przede mną. Przymknęłam powieki. Nagle świat zawirował mi przed oczami, a ból głowy gwałtownie się nasilił. Ciśnienie musiało gwałtownie spaść. Telefon wyślizgnął mi się z ręki i spadł na podłogę, głucho odbijając się od wytartych paneli. Wszystko pociemniało niespodziewanie, a potem ucichło. Zniknęło jezioro, roześmiana twarz Ryla i sala od malarstwa. Po chwili osunęłam się nieprzytomna na podłogę. Co się stało? Czułam na powiekach przyjemne ciepło dnia, a na skórze orzeźwiający chłód wody. Dzień taki jak żaden. Na horyzoncie kłębiły się potulne baranki chmur, zwiastujące najlepszy czas w roku. Lato. Stałam zanurzona do pasa w przejrzystej wodzie. Rozglądałam się dookoła, lecz nie spotkałam na drodze swojego wzroku żadnego lądu. Ruszyłam ociężale naprzód, walcząc z oporem bezkresnego oceanu, lecz moje kroki nie przybliżały mnie do żadnego celu. Biłam się z niemocą. Utknęłam w miejscu. Żadne działanie nie prowadziło mnie dalej, a raczej zatapiało mnie dokładnie tam, gdzie się znajdowałam. Z oddali nagle dobiegł mnie czyjś głos, łamiący się i przerażony. Ktoś wołał mnie z daleka. Skąd? Rozglądałam się dookoła zdezorientowana. Nikogo nie dostrzegłam, tylko wodę. Fale uderzały o moje ciało. Zimno wody walczyło z ciepłem słońca buzującym w moim wnętrzu. Hej, no dalej, ocknij się! Rozpoznałam męski głos. Niewyraźny, a zarazem rozpaczliwie silny. Przymknęłam powieki, a gdy otworzyłam je znowu, ujrzałam twarz chłopaka. Wrócił do mnie dotyk i na nowo poczułam, jak moje ciało trzymało w ryzach jego płonące ciepłem dłonie.
Moje mętne spojrzenie utonęło w jego pięknych, błękitnych oczach, zlewających się z bezchmurnym niebem nad naszymi głowami. Wszystko będzie dobrze, wyszeptałam, czując w głębi, że właśnie to potrzebował teraz usłyszeć. Co? Odparł cicho, marszcząc ciemne brwi. Mój wzrok zastygł w jego lekko otwartych wargach o soczystym kolorze. Przymknęłam oczy, czując jako ostatnie dość intensywne potrząsanie moim wiotkim, coraz to mniej realnym, oddalającym się w nieznane ciałem. Zapanowała nade mną ciemność. Tak bardzo chciało mnie wracać. Słyszałam świst pędzla sunącego po płótnie i brzęczenie lamp nad sufitem. Leżałam na kanapie, czując dobrze w nozdrzach kurz zbierający się na materiale tapicerki. Zamrugałam kilka razy zdezorientowana. Nogawki spodni podwinęły mi się do połowy łydek. Wolno przyciągnęłam do siebie wpierw lewą, później prawą nogę i obsuwałam nogawki w dół, jakby było to moje najważniejsze zadanie. Zajęło mi to chyba całą wieczność. Hej, wróciłaś? Jesteś z nami? Nie wiedziałam, kto to mówił. Zamrugałam kilka razy, aż obraz przed oczami zaczął się wreszcie wyostrzać. Pochyliła się nade mną jakaś kobieta. Po ubiorze wywnioskowałam, że musiała to być szkolna pielęgniarka. Gdzie ja byłam? Zasnęłam? Zapytałam, po czym zdając sobie natychmiast sprawę z tego, co tak naprawdę się wydarzyło, sama sobie odpowiedziałam. Tak, spałam. Wtedy zza sztalugi wychylił się ten chłopak z imprezy. Ten, co tak pięknie wyglądał na tle nocy. Zane. Nie sposób było go pomylić z kimś innym. Momentalnie trafiło we mnie obezwładniające zażenowanie wywołane wspomnieniem o naszym pierwszym spotkaniu. Boże, co ja sobie wtedy wyobrażałam? Raczej zemdlałaś, stwierdził chłopak. Odłożył pędzel na bok, po czym podszedł bliżej kanapy, na której leżałam i skrzyżował ręce na wysokości klatki piersiowej, przyglądając mi się uważnie. Miałaś szczęście, że pielęgniarka była jeszcze w szkole. To nic wielkiego, mruknęłam. Opuściłam nogi na podłogę, czując wciąż dokuczliwe pulsowanie w skroniach. Pani Jones zmierzyła mi ciśnienie, które całe szczęście wyszło w normie. Poprosiła mnie jeszcze, żebym zjawiła się w jej gabinecie w poniedziałek rano, co obiecałam zrobić. Zabrała swój sprzęt i zostawiła nas samych, życząc nam udanego weekendu. W tym czasie Zane wrócił do swojej sztalugi, ale ja zdecydowałam się podążyć za nim, chwiejąc się na nogach. Z początku ciężko było mi zapanować nad równowagą. Wszystko w porządku? Spytał chłopak, nadal dziwnie mi się przyglądając. Tak, zmarszczyłam brwi. Co robisz? Chciałam jak najszybciej zmienić temat. Nie odpowiedział, tylko stuknął końcem pędzla o płótno, którego materiał zafalował na drewnianej ramie, wydając z siebie bulgoczący, powtarzalny dźwięk. Malował. Ale co? Chłopak zimną farbą zarysował szkic człowieka leżącego na kanapie. Spojrzałam za siebie. Ja przecież przed chwilą leżałam na kanapie tuż przed nim.
Przepraszam, powinienem spytać cię o zgodę, ale najwyraźniej spałaś. Znów skrzyżował ręce na wysokości klatki piersiowej, po czym spojrzał mi w oczy całkiem tak, jakby chciał się ze mną droczyć o wersję zdarzeń, a ja zamiast odwrócić wzrok, odpowiedzieć lub chociaż zaprzeczyć, gapiłam się na niego oniemiała. Jego blado-błękitne źrenice przypominały bezchmurne niebo zimą, a ja na marne doszukiwałam się w nich oznak lata, do którego tak dobrze pasowały w moim śnie. Nigdy nie spotkałam się z takimi oczami wcześniej i szczerze mówiąc, nigdy nie widziałam piękniejszych. Boże, czy to głupie, że gapiłam się na niego jak słup soli, zamiast otwarcie spytać, dlaczego zaczął mnie malować? Nie miałam pojęcia, o co mu chodziło, lecz jednocześnie mnie zaintrygował. Odeszłam pomału w stronę stołu, przy którym leżały moje rzeczy. Podniosłam telefon z ziemi. Szczęście nic mu się nie stało i wciąż odtwarzał cicho muzykę przez słuchawki. Odblokowałam wygaszony ekran i spojrzałam znów na zdjęcie mojego ogrodu w galerii. Praca dla pani Grof Shrapnel? Zagadnął mnie Zane z drugiego końca sali. Tak, odwróciłam się w jego stronę. Spóźniłam się na dzisiejsze dodatkowe zajęcia, na których miałam nadzieję, że mi wytłumaczy, jak właściwie się maluje. Sama nie wiem, jak się za to zabrać. Trudno, chyba dam sobie z tym spokój. Nawet nie zaczęłaś, stwierdził fakt. Miał rację. Zmrużyłam ciężkie powieki, bujając się delikatnie na boki. W jego ocenie poddałam się, zanim zaczęłam w ogóle działać jak przegrany, który nie startował w żadnych zawodach. A ty umiesz malować, prawda? Zagaiłam odważnie, na co on wzruszył tylko ramionami w odpowiedzi. Nie chciałbyś mi pomóc? Odwdzięczę się. Wątpię, żebym czegoś od ciebie potrzebował. A ten obraz? Nie chcesz go dokończyć? Zane spojrzał na swoje płótno, na którym jeszcze praktycznie nic się nie znajdowało z wyjątkiem szkicu. To był dobry moment, aby zrezygnować, odłożyć pracę na później lub na nigdy, ale z jakiegoś powodu Zaynowi zależało. Chciał mnie namalować. Uśmiechnęłam się pod nosem. Podszedł do mnie ze swoją paletą w jednej ręce oraz pędzlem w drugiej. Miał czarne, gęste włosy, które spływały kosmykami mu na czoło i przysłaniały kark. Był też ode mnie znacząco wyższy, choć ja wcale nie należałam do niskich dziewczyn. Był też szeroki w barkach, a jednocześnie szczupły w talii. Co chcesz namalować? Spytał, a ja pokazałam mu zdjęcie mojego ogrodu. Pomogę ci, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Wolałbym, żebyś następnym razem pozowała mi przytomna. Uśmiechnęłam się pod nosem. Ciężko było dotrzymać takiej obietnicy, choć zdecydowałam się spróbować jej podołać. Nie byłam pewna również, czy nadawałam się do wielogodzinnego pozowania przed artystą, lecz mimo tego spodobała mi się jego propozycja. Chciałam spróbować. Było w tym coś nietypowego i ekscytującego, coś, czego nikt nigdy wcześniej mi nie zaoferował. Zane zabrał się za malowanie mojej pracy na zaliczenie, a ja obserwowałam jego poczynania, siedząc na stołku na końcu blatu roboczego. Chłopak zaczął od nakreślenia perspektywy na arkuszu papieru, a dalej z precyzją stworzył zarys wszystkich elementów kompozycji, takich jak meble, rośliny, części elewacji domu oraz ogrodzenie.
Nakładał kolejne warstwy farb, z łatwością oddając istotę mojego ogrodu. Śledziłam ruchy jego dłoni prowadzące ślizgający się po papierze pędzel. Jego napięte mięśnie przedramion i barków delikatnie rysowały się pod cienką koszulką. Czarne włosy wykręcały się na karku i przysłaniały czoło. Wydawał się taki skupiony i skoncentrowany na realizacji projektu, a ja mogłabym godzinami obserwować, jak pracował. A czy moglibyśmy, zagaiłam nieśmiało w pewnym momencie, dodać coś od siebie na tym obrazie? Co takiego? Wzięłam telefon do ręki i przybliżyłam widok na pustą, glinianą donicę stojącą na tarasie. Widzisz, na końcu lata, kiedy zrobiłam to zdjęcie, posadziłam w tym miejscu ziarenko słonecznika, a ono później wyrosło na piękny, duży kwiat. Chciałabym to uwiecznić. Zayn pokiwał głową w odpowiedzi, a następnie sięgnął po mały pędzel, który zamoczył w soczystej, żółtej farbie i dodał nowy element do kompozycji. Dziękuję, uśmiechnęłam się do niego. Skończyliśmy późno w nocy. Zayn zajął się sprzątaniem, a ja zostałam przy stole. Patrzyłam przez dłuższą chwilę na jego pracę, pod którą on pozwolił mi się podpisać. Nie miałam z tym problemu, tylko... Dotknęłam palcem namalowanego na tarasie fotela. Mokra farba odbiła się na moim opuszku jak brązowa pieczątka, a moje linie papilarne wyryły ślad na papierze. Zrobiło mi się ciepło w środku, a na mojej twarzy zawitał łagodny, niespodziewany uśmiech. Ten obraz przypominał mi dom. Moje bezpieczne miejsce. Czułam ciepło w środku, spokój i błogość, których niespodziewane odkrycie bardzo mnie ucieszyło. Dzięki pracy chłopaka wróciło do mnie coś znajomego, czego nie zaznałam, od kiedy tu przybyłam i za czym ogromnie tęskniłam. Byłam mu wdzięczna za to. W poniedziałek zaczniemy pracę nad portretem. Usłyszałam jego głos z drugiego końca sali. Chciałbym się jeszcze przez weekend przygotować. Jasne. Uśmiechnęłam się do niego ciepło, co on od razu wyłapał. Patrzyliśmy na siebie przez dłuższą chwilę, jakby czas nie miał dla nas znaczenia. Płynął bezustannie, tyle że bez naszej dwójki. On zmarszczył lekko ciemne brwi, starając się najwyraźniej odczytać moje nagłe, dobre samopoczucie. Zgadywałam tylko, nie próbowałam mu tego tłumaczyć. Zayn zaczął zbierać się do wyjścia. Spakował narzędzia, odstawił sztalugę pod ścianę i wziął swoją torbę. Pożegnał się ze mną, po czym ruszył w stronę drzwi, prosząc, żebym zamknęła salę za sobą i oddała klucze do recepcji. Moje myśli niespodziewanie raz jeszcze wróciły do momentu naszego nieszczęsnego pierwszego spotkania. Pomyślałam, że to mogło zbudować między nami niepotrzebny dystans. Zebrałam się na odwagę. Zayn! Wybiegłam za nim na korytarz. Całe szczęście złapałam go na klatce schodowej tuż obok sali. Ja chciałam cię przeprosić. Przystanął na półpiętrze, wpatrując się we mnie stojącą na szczycie schodów. Wydawał się zaskoczony moim nagłym wyznaniem. Na ostatniej imprezie głupio się zachowałam, narobiłam ci wstydu. Naprawdę nie chciałam. Rozumiem. Spojrzał na mnie tak, jakby ta szczerość zrobiła na nim wrażenie. Naprawdę. I doceniam to. A zatem między nami wszystko w porządku? Tak. Pokiwał głową z łagodnym uśmiechem.